Tak jak tydzień temu, tak i dzisiaj mieszkańcy Głowna odpowiedzieli na apel Ligi Ochrony Przyrody i przybyli samodzielnie sprzątać teren wokół zalewu Mrożyczka.
Dzisiaj jest druga tura sprzątania jeziora. Woda jest opuszczona na jeziorze o siedemdziesiąt centymetrów. I dzisiaj te roboty kończymy, bo tu już jest końcówka. Tego terenu jest bardzo dużo. Zainteresowanie mieszkańców jest bardzo duże na tą drugą turę. I proszę Państwa, to nie jest tylko, że my dzisiaj uprzątamy i już będzie ładnie. Przede wszystkim apelujemy do wszystkich, żeby już nie wyrzucać niczego do wody, tylko tam, gdzie potrzeba, do koszy.
Takie akcje powinny być, powinny być w zasadzie robione co roku. Bo to wie pan, tutaj, jeżeli o to chodzi, to tak, jak jest, ja kilka razy tu na lodowisku, dziadziusia z, z dziećmi, z wnukami i przynoszą butelki z ciepłą, z ciepłą herbatą, e, oczywiście i wszystko zostaje na lodzie. A jak później lód, lód, przepraszam, lód y, zaczyna topnieć, to oczywiście wszystko do wody i widać efekty tego.